Dawaj, Migi, byłaś.
Już, już, już.
Jedziemy trzema esetami?
Możemy jechać.
Łomatko, łomatko.
Ale na burzakach, nie?
Ostatnio graliśmy na burzakach, mam 30 burzaków. Nie, nie, nie.
No i wygraliśmy, nie?
Nie, na burzakach.
Na burzakach?
I wygraliśmy
Serio?
Ja to mogę zrobić.
przecież. No jasne.
Zaraz ją przeładuję.
Ja pierdolę.
Ja ją przeładuję. O kurwa.
22 burzaki wystarczy chyba.
Ale jak coś, nie obiecuję, że cały czas z burzaków będę walił, nie?
Nie no, z burzaków napierdalamy, nie?
Przestań, będzie X7, to się będzie śmiał z nas.
No co, po 200 coś mu będzie robić, spoko.
On nie będzie miał załogi ani modułów.
<laughs> Po 200 co za 13 sekund.
No, on nie będzie miał, on będzie miał w środku, on będzie w środku nic nie miał, kurwa. No.
<laughs>
<laughs> On będzie w środku nic nie miał, no.
To jest świetnie powiedziane.
Dobrze, to jest dobre powiedzenie.
<laughs>
No.
Bach, bach, bach. Co za głupie arty. Help me, please. Help me. Help me, please. Help me. Mam full HP i stoję całą bitwę na bazie. Help me, please. NHM jest po drugiej stronie, ma 100 HP. Help me! Matko boska.
A poza tym wszystko dobrze?
Help me! Help me, please, please, help me.
Wolałam tego nie słyszeć, nie?
Help me! T28, help me, please! Ciach!
A,
Help me! T28, please! Co za koleś w ogóle, what the...
a może jednak
<laughs>
nie będziesz się odzywać? Okej?
A on się przewrócił na bok? Aha! Poważnie? <laughs> Naprawdę? Nie jestem. Naprawdę on się przewrócił na bok? Czy teraz mnie robisz w konia? O mój Boże. Co? No to teraz mi psikro, że się z niego śmiałem, nie? A ja myślałem, że on jest po prostu taki głupi i stoi tam cały czas w tym miejscu i się drze o pomoc, nie? Oh my god.
O Bo...
Ale to i tak, come on. Ale to po co miałbym do niego jechać i go odwracać? To ja bym zanim dojechał, to by się bitwa skończyła, bez sensu.
<laughs> Boże, jaki ty niedobry jesteś!
A tak ci się wydaje. Nie wiem, sprawdzę.
Jaki ty niedobry jesteś!
Zaraz, okej. Sprawdzę tą powtórkę, nie?
Niedobry jesteś!
Co tu się z tym Su wydarzyło? No proszę. A, wywalony leży. Wywalony na błoku. A wywalony. Jak gąsienicą kręci. Wywalony. No niestety, dobra. Przyznaję rację, dobra, był wywalony, nie? Ale co się pośmiałem, to moje. Mógł się nie wywalać.
<laughs>
Co wy tam wzięliście? Jeden meda, jeden heavika.
No a co? Źle? Dobrze.
Nie, nie jest źle, tylko...
Weź artę.
Weź <laughs> Ale to do wszystkiego pasuje, wiesz.
Weź artę, to jest zawsze, zawsze pasuje, nie?
To jest jak mała czarna, tak? Ona zawsze jest w modzie, stary. Arta też.
Dobre porównanie, kurwa.
<laughs> Zajebiste. Tutaj staniemy, patrz. Jest taki plan. Ty stajesz w jedną stronę. Ała! Stajesz w tamtą stronę, a ja w tą. Tak? Albo no, może być, dobra.
No bo akurat tak jesteśmy ustawieni, nie?
I obstawiamy. No, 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 dobra, dobra, dobra. Okej.
<laughs>
Dupskami do siebie.
O matko.
Ding, ding. Dobra? Może do mnie podjedźmy bardziej, do mnie podjedźmy, bo cię mogą z boku tutaj zajechać. Podjedźmy, cofnij się. Tylko do mnie, cofaj się na mnie. Żeby nie było jakoś. Dobra, Emil dostał, zaraz go spróbuję skończyć. On się odbija, biedny. Biedny Emil. Dobra, ała, dostałem. Teraz Karnaweron.
Ja jestem na gostce, więc...
No widzę. Nie, jak masz naprawę, to jej nie zużywaj na razie. Spokojnie. Stój i czekaj. Oni mają mało wszyscy. Oni mają problem, tyle ci powiem. <laughs>
<laughs> Kurwa, w ogóle jak ten.
What the fuck?
<laughs>
Stój. Po prostu stój, nie?
Stoję, no stoję!
I kończ czołgi. Jak przyjedzie pełny jakiś, to może sobie pełny przejechać. Ważne, żeby kończyć czołgi.
Wiem.
Tak? Okej. Ciekawe, jak się skapną, że mogą jechać kapować.
<laughs>
<laughs> O, jedzie STRV.
Jedzie tam do ciebie bardziej, no.
What the fuck? <laughs> No fuck. Co tu się dzieje? <laughs> O mój Boże.
A ten Karnaweron ile ma HP, że on tak się ciebie boi?
194. On jest na strzał.
Aha. <laughs>
<laughs> No nie jest, to stoimy i czekamy, tak? My się stąd nie ruszymy, bo i tak nie możemy. Nas wyklepią wtedy, jak się stąd ruszymy.
Wiem. To był zajebisty plan.
To jest najlepszy plan ever. Te 3-4 przyjechało, o kurde. I mnie przebił, nie? To już po planie. Bo ja mam 0, on wjeżdża po mnie. I on mnie zrobi po prostu.
O, rozwalił mnie 3 czwórką. O, GG.
Aj.
Ale to było genialne. To było genialne.
To było genialne, no.
A cię doramował teraz.
LOL.
Good.
Dobra.
I tak nie wierzę, że to przeżyłem. O Boże.
O, trzeba było nie mówić, nie?
<laughs> Idealnie. Bzdura w ogóle. Patrz, patrz, patrz sobie AMX, patrz. Rozwalił go. Widziałeś to? Ten AMX spadając rozwalił tego 50 100 i się nie wiem, nie. Co się dzieje?
Ile ci potrzebujesz? 441, jeśli ją trafiłeś.
<laughs>
KW4 jeszcze.
Poszło w obiekta.
Mogę mu poprawić tracker.
Poszło? Kurwa, ruszył się w tym momencie. Yes! Żryj. Bo wszyscy kradną fragi po prostu. Yes! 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 Ha, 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 ha! Tak jest. O to chodzi. Zero skilla, wszystko z splashem. Tak to było, tak?
Strasznie, kurwa, ten Edward mi wyjebał, no ale ja jak tu przyjechałem, miałem 800 hapów, kurwa.
Kurwa, jeden mówi, że go Edward walnął za 100, to ja wtedy dostaję za 800. Ten teraz płacze, że dostał, to mnie musiał zajebać. No kurwa, nie mówcie już nic o tym Edwardzie. Ja pierdolę, ile można.
Edward chuj.
<laughs> Come on.
A co ja ci powiem? Mi zostało po pierwszej salwie 800 hapów.
Kurwa.
No i
Co się odzywacie o nim, to ja dostaję. Ile można? Yes, I'm king of the hill. I'm king of the hill, bitches. O, to się skończy źle. Yes. Artę wykryłem. Byłem. Mają Batchata AP tutaj, to fajne akurat. Dawaj go, Batchat AP. Dawaj go.
Nie, z tego nie mogę strzelać. Nie wiem, co ten bacza tapę ćwiczy za bardzo. Czy ktoś wyfarmi mi tego WZ, czy nie? Stój! Arta, help! Arta, help! Arta, help! Help! Help me! Help me! Help! Please! Help! Arta, help! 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 Arta, help! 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 Help me! Help me, Arta! Help! Help, Arta! Please, help! Arta, help! Please! Help! Help! Boi się mnie, boi się. Help! Jest też wszędzie, dawaj go, dawaj go! <laughs> O jest! <laughs> To było dobre, podobuje mi się. <laughs> Jestem ciekawy jaki ten. Jestem ciekawy jaka... O! Kurwa, rykoszet na nim naprawdę. To mu zajebałem. No! Dobra, to mamy...
To tak jak coś w stylu, czym te pączki były wypełnione, kurwa.
Co?
Ja wiem, co ty powiedziałeś.
Dychaj? Dobra, ja wezmę sobie, muszę zgasić dychę jedną.
To powiedziałem.
Koniecznie.
Gównem.
<laughs>
<laughs> Poziom drastycznie spada, widzę, nie? Sukcesywnie zostaje obniżany.
No tak było.
Mogę odpowiedzieć porządną sraką, nie?
Ja nie wiem jak było, nie jadłem. Ja nie wiem jak było, nie jadłem tych pączków.
<laughs> Miki był przejazdem, to skosztował, kurwa.
Mówię, nie, no takie pączki.
Z gównem? <laughs>
<laughs> Mój Boże.
Muszę wpaść do Lędzin na pączki z gównem.
Smacznego.
<laughs> Dobra, koniec, jak mnie...
Najlepsze domowe, takie jak lubię.
Teraz już mnie tak, kurwa, brzuch boli, nie będę mógł się tu skupić na grze.
Synu, synu, chodź, usmażyłam pączki z gównem, jeszcze ciepłe.
<laughs> Jeszcze ciepłe, bo dopiero wsad wsadzałam.
<laughs> Jeszcze ciepłe. No, <laughs>
Dobra, koniec.
Świeży wsad.
Brzuch mnie boli i to nie po pączkach.
Goń go od tyłu, bierz go od tyłu.
Dobra, ja dostałem spota, ja dostałem spota.
Ja też.
On się naładował pewnie, co?
Pewnie tak. Masakra. Oni tu wszyscy przyjadą zaraz.
Wciągnę go, uważaj, wciągnę go do rowa.
Wciągnę go do rowa.
<laughs> Wciągnij go rowem, wciągnij go.
<laughs> Oh my god.
Nice, nice, to był dobry hit.
<laughs>
Ciągnę go rowem.
<laughs>
Kurde, nie mogę.